Ponieważ spodobał mi się temat piematów, czyli tworzenie liczby pi na podstawie tekstów, chcę pokazać jeszcze rozwiązanie za pomocą Excela. I to niestety rozwiązanie dostępne od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdzie Microsoft wprowadził funkcję tablicową rozdzielającą tekst, która nam właśnie to umożliwi. I standardowo, tak z naszych rozwiązań, musimy zacząć od pozbycia się enterów. Dokładniej od podstawienia, czyli funkcja podstaw, tak mamy nasz tekst i stary tekst to będzie enter i najprościej mi napisać enter jako funkcja znak dziesięć i to jest właśnie enter, znak nowej linii i w jego miejsce podstawiamy sobie spację, tak, i możemy zobaczyć nasz tekst i teraz widać, oto jest z założenia jedna linia, no i gdzie może się trafić troszeczkę za dużo spacji, ale na szczęście w Excelu bardzo łatwo tych spacji się pozbyć. Wystarczy użyć funkcji usuń zbędnych odstępów i już tak nie ma tych nadmiarowych spacji pomiędzy wyrazami, będzie tylko pojedyncza spacja, nie będzie żadnych spacji na początku, końcu tekstów, więc teraz możemy sobie podzielić tekst, tak, czyli piszemy sobie funkcję podziel tekst i właśnie o tą funkcję chodzi, ona dopiero niedawno została dołożona do Excela i mamy nasz tekst, tak, który chcemy podzielić po spacji. No i tutaj nam to wystarczy, tak, mamy rozwinięcie akurat po kolumnach. No i tu mamy pojedyncze wyrazy. A co chcieliśmy zrobić z pojedynczymi wyrazami? Sprawdzić ich długość, czyli dokładamy teraz funkcję D Ł. I mamy o tutaj funkcję długość i mamy tak odpowiednie ciągi, jeśli chodzi o nasze cyfry, żeby tutaj te wartości zobaczyć. I teraz te wartości musimy jeszcze pamiętać podzielić modulo przez dziesięć, czyli funkcja mod, tak? I mamy naszą całą tutaj tą liczbę i pamiętajmy o podzieleniu przez dziesięć. Tak chcemy resztę z dzielenia przez dziesięć uzyskać. Akurat w tej funkcji nie ma jeszcze tej dziesiątki, ale w następnych mogą być, więc musimy o to zadbać. I jak mamy już teraz podzielone, czyli w miejsce dziesiątek będzie się pokazywało zero, to możemy po prostu połączyć wszystkie teksty. Tak, mamy żaden ogranicznik, czyli tutaj pusty, ignorujemy puste, tak, możemy zostawić i na końcu na aż tak, tylko średniki i mamy o nasz tekst. Musimy tylko zamknąć funkcję i mamy tak połączoną wszystkie cyfry, dając nasze pi. Musimy tylko wstawić przecinek. Ja to wykorzystałem do tego funkcję zastąp, która w starym tekście, czyli o tutaj nam przygotowanym, może zrobić coś takiego jak wstawianie tekstu, tylko musimy to odpowiednio rozpisać, czyli gdzie liczba początkowa, gdzie chcemy ten wstawić, na drugiej pozycji. Średnik, liczba znaków, które chcemy zmienić, zero, tak, i to jest kluczowe. No i nowy tekst to jest po prostu przecinek i zamykamy sobie naszą funkcję zastąp i to jest cała nasza formuła, dosyć długa, ale właśnie też da się od Excela dwa tysiące dwudziestego trzeciego zrobić to w Excelu. Jak sobie tutaj rozwinę, odkryję moje elementy, to powinno zadziałać porównanie, że to, co mi wyszło wcześniej z V B A, to mam takie same wyniki jak w Excelu i to też takie same wyniki jak w Power Query.